Mam dla Izy trzy piłeczki.
A ja trzy kubeczki w odpowiednich kolorach i muszę trafić. O, pięknie, sama trafiła.
Dobra, teraz zielona.
Ej, te boczne są gorsze. O nie, wypadła.
No i teraz jeszcze żółta. Tu, tu, tutaj.
Uuu, O, uratowałam to.
Jest, udało się.
Dwa punkty. Sylwia, mam dla ciebie trzy piłeczki
A ja mam trzy różne kubeczki.
i musisz trafić do odpowiedniego koloru.
O, poczekaj, to jest czerwone, to tam... A, na końcu.
Udało się! Proszę, teraz żółty.
Dobra, powoli, powoli to...
Ej, jakie masz szczęście!
Jest.
I ostatni zielony.
Zielony.
Ej, coś ty zrobiła!
Wygrałam.
Wygrałaś ten challenge.
Która z nas trafi więcej piłeczek?
Do swojego kubeczka ta wygrywa. Mam pierwszy punkt.
Dobra, ja tak samo. Ej, ty, ty! Chciałam powiedzieć, omijaj moje kubeczki.
Chciałabym, a ty trafiłaś do mojego.
Mm, serio?
O, jest.
Dobra, powoli, powoli. Ostatnia. O, no nie, jak mi skręciła.
Aj!
Serio? Ja trafiłam tylko jedną piłeczkę.
A ja aż trzy.
Wygrałaś.
Dzisiaj challenge z piłeczkami, ale rzucam aż trzy naraz.
I z kolorowymi kubeczkami.
Uwaga, skup się.
No nie! A! Dobra, chociaż jedna. O nie!
Ej! Ta się nie liczy, wpadła zielona do czerwonego. Czas na trzy żółte, skup się.
Dobra, dobra, powoli, powoli. No nie, co jest grane? Ej, nie.
O nie, ani jedna. I ostatnie trzy różowe piłki muszą trafić do tego kubka.
Dobra, chociaż nie. O dobra, jedna.
Jedna.
Nie, mam jeszcze jedną.
Jest! Sylwia zdobyła trzy punkty
Na dziewięć możliwych. Czas na challenge z piłeczkami.
i kubeczkami.
Ale rzucam ci aż trzy naraz.
Uuu, poczekajcie, poczekajcie, one muszą tu...
Tam, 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 tam.
Nie! Ani jedna.
Teraz żółte.
O.
Postawię tak powoli.
Teraz na lewo, na lewo. Jest jedna, jedna, jest druga. O.
I na koniec różowe.
Z tymi powinno być najłatwiej. No nie! Dobra, jedna.
Izka zdobyła trzy punkty.
Na dziewięć możliwych. Memory dla Sylwii. Masz trzy sekundy, żeby zapamiętać ułożenie tej wieży. Koniec!
Zapamiętałam zielony, y, żółty i chyba tak niebieski. Y, nie wiem, nie wiem, y, czerwony i niebieski, na samej górze żółty, dobrze?
Dwa błędy. Te kubeczki na dole są zamienione, a tutaj powinien być żółty. Nie udało się. Mam tylko dziesięć sekund, żeby trafić jak największą ilością piłeczek do odpowiedniego kubka. No co jest grane? Dobra, jeden punkt zaliczony z zielonych, drugi z czerwonych. Uwaga, uwaga, jest trzeci. I teraz trafiam niebieskimi. Jedna, druga. Wow, aj, prawie trzecia. I zostały mi tylko żółte.
Jest jedna i druga! Wydaje mi się, że zdobyłam siedem punktów na szesnaście możliwych. Dajcie znać, czy dobrze policzyłam.
Która pierwsza złoży wieżę?
Nie tracąc piłeczki, zaczynamy!
Start! O, to wcale nie jest takie łatwe.
Wow!
Dobra. O, idziemy łeb w łeb. O, ja się boję, że ona mi spadnie.
A!
A! Dobra, jeszcze raz.
Równo nam spadły.
Dobra.
Ej.
Okej.
Co jest grane? Mi teraz lecą te kubki. Ej, nie, już jest coraz gorzej.
Mm, powoli. Ej, tu jest najgorzej! Ej, co jest grane? To uspokój się.
Wow. Dobra.
Dobra. Jeszcze tylko trzy. A! No nie. Ej, mi się te kubeczki nie mieszczą w dłoni.
Dlatego ja teraz zrobiłam inaczej. Dawaj, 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 dawaj.
No nie! A!
O!
Iska, musisz ułożyć taką samą wieżę. Zapamiętaj, masz trzy sekundy. Raz, dwa, trzy. Koniec.
Aj, nie wiem, czy zapamiętałam górę, ale dół na pewno. Był zielony, zielony, czerwony. Tak chyba to było. Potem był czerwony i niebieski, ale nie pamiętam, jakie to były strony, więc będę strzelać. A na samej górze chyba był żółty.
Poszło ci świetnie, tylko wystarczy, żebyś zamieniła to na tym drugim poziomie. No, o, o właśnie. I teraz jest idealnie. Mam dziesięć sekund, aby trafić do odpowiedniego kubeczka. A, dobra, teraz y, niebieskie. O, to wcale nie jest takie łatwe. Teraz jeszcze pomarańczowe. I na koniec zielony. No nie, co jest gra... O, to było oszustwo, w ostatniej chwili wypadło. Finalnie mam cztery punkty na szesnaście możliwych.
Te zabawki mają ponad dziesięć lat.
A my sprawdzimy, jak wyglądają w środku.
Ja mam Maszę i Niedźwiedzia, kto zna, pisze w komentarzu.
A ja mam jakieś squashy i z tego co widzę, tutaj jest jakaś foremka i powinien być piasek kinetyczny. Dobra, wcale nie jest taki twardy.
Ja mam plastelinę i jakieś formy i instrukcje.
Dobra, z tego co mi się wydaje, to ja tutaj muszę zabrać ten piasek. Ej, zobaczcie, on faktycznie działa! E, no dobra, może jest trochę suchy na tych rogach.
Ja, słuchajcie, muszę sobie ulepić Maszę i Niedźwiedzia. Jest tutaj dziesięć do skolekcjonowania, ale moja plastelina już się do tego nie nadaje.
Ej, ale mój piasek kinetyczny, prawie dziesięcioletni, i działa. I z tego co mi się wydaje, to jest chyba pudel.
Mi z tego nic niestety nie wyjdzie, a mogłabym mieć bardzo ładną Maszę.
Otwieramy czekoladowe minionki.
Ale ważne do dwa tysiące siedemnastego roku.
Dobra, ponoć tutaj w środku będą też jakieś karty.
Aj, takie mini czekoladowe batony. Wyglądają trochę jak kinderki.
To jest chyba minionkowa pocztówka. Ona wygląda ok, ale przeterminowane czekoladki, odważylibyście się je zjeść?
Ej, wygląda całkiem normalnie, patrzcie. I tutaj nawet jeszcze są minionki narysowane. Odważysz się powąchać?
Pachnie ładnie, ale ta data mnie przeraża. Ja na pewno tego nie zjem.
Rysuję piaskiem żaglówkę.
I masz na to tylko i wyłącznie trzy szanse.
Bardzo chciałabym to zrobić za pierwszym razem, ale obawiam się, że mi się nie uda. Eee, dobra, może teraz tu... O nie! Jak wrócę tutaj, to już się nie uda. Dobra, próba numer dwa. Pełne skupienie. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Kolejna linia tutaj. Ej! Chyba idzie mi całkiem nieźle. Czy to się uda? Udało się! Zrobiłam to za drugim razem. Rysuj tym piaskiem tą żaglówkę.
I to tylko w trzech próbach. Tutaj od tego dołu rysujemy, rysujemy. Idę tu, no nie, i już teraz nie mam wyjścia. No to zacznę sobie tutaj od środka i lecimy sobie teraz w dół, do góry. No nie, nawet jak tutaj dokończę, no to i tak zostaje mi tutaj jedno wolne. No to to jest moja ostatnia próba. Zaczynam tutaj. Dobra, lecimy w dół. Teraz tu. Chyba mi się teraz uda. Mam to. No nie, w którą stronę? Ja nie umiem zrobić tego challenge'u.
Która z nas narysuje żaglówkę?
Rysując piaskiem.
Sylwia, zaczynaj!
Zaczynam od samego środka. Co tu się wydarzyło? Co, co ty, czy ty mi to odkręciłaś? I kto to teraz posprząta i zrobi ten challenge? Nie, nie, ja się tak nie bawię. Pa!
Rysujemy trójkąty piaskiem, nie odrywając ręki, i ja próbuję jako pierwsza. I uwaga, uwaga, uwaga. Najpierw sobie obrysuję tak dookoła. Teraz sobie skręcę tu. Ej, mogę iść tutaj jeszcze dalej? Czy ja to wygram za pierwszym razem? Zobacz to!
No nie!
Udało się!
A gdzie moja kolej? Gdzie moja szansa? Nie no, wygrałaś od razu. Gratulacje, gratulacje.
Dziękuję bardzo. Sylwia, masz trzydzieści sekund, żeby obrysować ten kształt.
No dobra, ale to nie wydaje się być takie łatwe. Zacznę sobie tutaj od tego kółka. Polecę teraz tutaj na dół. No nie, już tutaj jestem zablokowana. No to tym razem zacznę sobie tutaj od dołu ten kształt. I teraz skupienie. Idziemy do góry. Pójdę w tę stronę. Ej, chyba mam to. Teraz kółeczko. A, zawracam tutaj i Udało się! Jest! Mam to!
Wkładam napoje w kolejności.
A ja będę sprawdzać, jak jej poszło.
Jak już położyłam te dwa, to niech tak zostaną i dołożę jeszcze niebieski i pomarańczowy.
Tylko jeden dobrze.
Tylko teraz który? No to zaczynamy podmianki. Może tak?
Zero dobrze.
Ok. To może sobie najpierw zamienimy te i postawimy te.
Dwa dobrze.
Dwa dobrze, no to może teraz tak jeszcze?
Nie, tylko jeden dobrze.
A teraz?
Wszystkie dobrze.
O, już myślałam, że się nie uda. Rysujemy tę figurę piaskiem.
Nie odrywając ręki idealnie po śladzie. Dobra, ja próbuję tak. O nie. Już wiem, że tutaj nie mam ruchu.
Dobra, no to teraz czas na moją próbę. Być może mi się uda. Próbujemy i jedziemy tędy, tędy. Teraz może spróbujemy do góry. O nie, zrobiłam to samo co ty.
Dobra, teraz moja kolej. Ja zrobię zupełnie inaczej teraz. Najpierw narysuję sobie ten duży tutaj trójkąt. O, a teraz zobaczcie, tak, tutaj to proste i mam to wszystko zrobione bez odrywania ręki.
Brawo! Ja układam napoje.
A później ja sprawdzam, czy jest dobrze.
Już mam te dwa, to dołożę sobie jeszcze te dwa. I jak wyszło?
Dwa dobrze.
Dwa dobrze, tylko teraz które? No dobra, no to może zamienimy sobie Tymbarka i Oshee.
Cztery dobrze. Wygrałaś!
Żartujesz tak szybko?
Iska, zamieniaj kolory, dopóki się nie pomylisz.
Mi już się dwoi i troi w oczach, więc obawiam się, że zbyt wielu punktów to ja nie zdobędę. Dobra, cicho, pełne skupienie, prawa żółta, lewa... Nie, widzicie? Prawa czerwona, lewa żółta. No nie, nie, dobra, na razie idzie mi całkiem nieźle. Uwaga, uwaga.
Stop! Pomyliłaś się!
Złapałam dwie czerwone, a szło mi całkiem nieźle.
I przy okazji zgubiłaś jeszcze jakieś piłeczki.
Czy uda nam się razem?
Ułożyć kolorową wieżę. Na dole zielone?
Niestety, nie udało się, więc ja wymieniam puszkę na tą. Jest dobrze!
Dobrze!
No to teraz może następna ta? Niestety nie.
No dobra, to ja sobie wymienię może yy, na yy, pomarańczową? Dobrze! Okej, no to zostały mi trzy puszki. Ej, jeszcze nie było żółtej. Yy, teraz żółta? Też dobrze!
Dobrze!
I na samej górze yy, niech będzie, powiedzmy, zielona? No nie!
Aj! Ale już wiemy, że to będzie poprawne ułożenie.
Udało się!
Sylwia, przykładaj piłeczki tak długo, dopóki się nie pomylisz.
Dobra, lecimy z tym challenge'em. Po jednej stronie lądują żółte, a po drugiej stronie zielone. A, to wcale nie jest takie łatwe. Dobra, jeszcze tutaj kilka. A, mój mózg wariuje! No, nie udało się, chwyciłam dwie żółte piłeczki.
Stop!